Siemano, witam was serdecznie w kolejnym odcinku! Dzisiaj gramy znowu Ligę Narodów, ostatni już odcinek Ligi Narodów. Tak, naprawdę trzy odcinki tylko są Ligi Narodów, bardzo mało. Dlaczego? No bo Liga Narodów trwa bardzo krótko, jest tylko sześć meczów, a sześć meczów podzielone na dwa to trzy, a więc trzy odcinki. No i co, gramy sobie ze Słowenią dzisiaj i z Rumunią drugi raz. I tak ogólnie, no to w sumie, jeżeli zajmiemy, zajmiemy pierwsze miejsce, losujemy od razu e, elim-, eliminację do Euro oczywiście. A jeżeli zajmiemy, zajmiemy drugie miejsce, no to wtedy nie będziemy losowali eliminacji do Euro, tylko baraże wylosujemy sobie. A jeżeli zajmiemy te pierwsze miejsce, no to baraże sobie dopiero wylosuję po, mm, po Euro. Sobie wylosuję baraże, żeby wiecie, wszystko to ładnie sobie e, ugruntować, żeby ta Liga Narodów wyglądała fajnie. Ale, ale za, zaeminowałem, żeby ta Liga Narodów wyglądała fajnie, czy jakoś tak, nie, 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 nie umiem tego teraz powtórzyć. Jakoś po prostu zaeminowałem, zarapowałem to. Gramy w Słowenii. O kurde, Benjamin Szeszko, czyli nowy e, nabytek, prawda, Manchesteru United. Zagrajmy sobie inną formacją. Hmm, tylko jaką? Może taką. I tak wychodzimy na Słowenię, ale oczywiście zanim to, jak zawsze, jak co mecz, losujemy sobie challenge'a i tym challenge'em, który będziemy musieli wykonać na ten mecz, będzie nim oddaj dziesięć celnych strzałów w meczu. No powiem tak, jakby był to superstar, byłoby to bardzo łatwe. Lecz jest to legendarny. Może być tak, że chuja zrobię, <laughs> czyli nic. Chuja wyjdzie, czyli nic. Nie, nie dam rady. Jest to bardzo możliwe, no ale nie zamartwiajmy się na zapas, po prostu grajmy. Ludzki wryty stadion. Ludzki wryty stadion. <laughs> Wryty... Nie! Co to jest? Ja pierdolę. Dobra, wiecie co? Anulujemy challenge'a. Nie, nie, nie. Challenge'em będzie to, <laughs> że będę musiał... Kurwa, na jakiej? Na tej. Na tej kamerze będę musiał grać cały mecz, więc anulujemy challenge'a z dziesiątką celnych strzałów, bo przecież ta kamera jest po prostu gówniana. <laughs> Ja pierdzielę, zapomniałem, że istnieją w ogóle takie stadiony już. Mam nadzieję, że to będzie fair, jak anuluję ten <laughs> challenge z dziesięcioma celnymi strzałami, bo no nie ma szans, że ja na tej kamerze to zrobię. Jak ja tu nic nie widzę, nie widzę, nie widać, bo to jest taka perspektywa zwalona. Nie, nie widzę, gdzie jest bramka. Jeju, dobra, nie widziałem, gdzie jest bramka, ale idealnie stanąłem. O, serio, wow, jaka fajna powtórka. Wszystko tutaj widać. Wow! Nie! O, o Grabara obronił, ładnie, ładnie, ładna obrona. W sensie ładna, no, <laughs> piękna, kurde, tak, takie coś obronić to trzeba być naprawdę dobrym bramkierem, ale dobra, karbownik, karbownik, uuu, tam! Kasper! Ur, Urbi, Urbi. Mm, nie da się nic zrobić, ja nie widzę, ja nie widzę dobrze, gdzie kto jest, nie wiem, jak mam mu podać. Po co projektować stadion, na którym nie da się grać, no. <laughs> Bez sensu. Taka kamera w ogóle była, pamiętam, Polacy grali z Mołdawią <laughs> w prawdziwym życiu, w sensie nie w tym, co teraz, co wygraliśmy dwa do zera, tylko w tym, co kiedyś, co przegraliśmy trzy do dwóch.
Dobra, lecimy morze. Morze, morze, a może ocean. Lecimy w końcu. Bogusz, Bogusz, dawaj, nie, da, nie daj się przepchnąć. Strzał i gol! Uuu, ej, dobry, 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 dobry. Mm, super powtórka. <laughs> Oj, aj, aj, było idealne, idealnie leciało. No, znowu to powiem, fajna powtórka, ale tak ogólnie to to idealnie leciało, tylko głowę zahaczyło. No. Jakby nie zahaczyło, to było, byłby piękny gol. Piątek! No nie! What is going on, man? Dobra, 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 dobra. I gol jest! Mamy to! jeden do zera. Polska, biało-czerwoni, Skoras. Skoras, Michał Skoras. Wow, super, tutaj trybuny widać pięknie, ładnie, ale nie, ogólnie spoko. W Słowenii e, prowadzimy, no ładna akcja, ładna tutaj e, Piątek do Skórasia, Skóraś tutaj do Kesza, ładnie się tutaj wystawił. No i Kesz takie przycinające podanie między dwóch, e, prawda, piłkarzy słoweńskich. No i taki tapinek, spoczko, spoczko. Nie była to jakaś e, wygórowana akcja, czy po prostu była ładna. Oj, oj, oj! Mm-mm. Nie! <laughs> Jeju, myślałem, że to leci prosto do niego, na szczęście nie. Ale prawie, <laughs> prawie zawału serca dostałem już, że na pustaka se będzie strzelał. No i koniec pierwszej połowy, jeden do zera. No ogólnie wyrównany mecz, tylko że na naszą stronę, tak mi się wydaje, że jest wyrównany na naszą stronę, przychylający się tak na naszą stronę. Lecz to nie jest też najlepiej, nie? Z drugiej strony. Jest dosyć chujowo. Dobra, spróbujmy może yy, główka, Ramos, główka, brama i uśmiechu Zidana. Troluje wszystko świetnie, nie może przestać, Ramos, główka, brama, długo bita pana. Jak Sheringham z Bayernem, jak Chelsea i Iniesta, weź pokryj go, gdy doliczony czas, weź pokryj go, gdy przeciwko gracz, weź pokryj go, tylko się nie ślizga, się nie ślizga, się nie ślizga, yeah. O nie! Co jest? Dobra. To było dosyć dziwne, bo myślałem, że ta piłka gdzieś poleciała do tego Słoweńca, a on tej piłki nie miał. No właśnie ta kamera tak mówi, no kurde, ta kamera mnie wkurza. Ja pili, no, no naprawdę, ta kamera to jest, to jest taka kamerowa, kamerowa kamera. Biegnij! Podanie! Zalewski! Słupeczek! Fucking, fucking w dupę, słupeczkę. Dobra, oni robią zmiany. To my też zróbmy zmiany, ale trzy zmiany. Nie jest tak źle w sumie, jak myślałem, że będzie. Kownacki se wejdzie, Kamiński se wejdzie i Amejo se wejdzie. Cały atak po prostu zmieniamy. Bo tak naprawdę nikt z ataku nic nie zrobił, żeby nam pomóc w tym meczu. Dobra, dobra, dośrodkowanie. I na Kownackiego.
<laughs> O kurde, już myślałem, że zawinie mi takiego rogala, że się nie pozbieram. Ty kurczy, skurczy bączku, jak mnie chciało szukać, ty, ja wiem, ja wiem wszystko, kurdiny. Ale myślałem, że nie pozwoli mi zmienić kierunku podania, a jednak mi pozwoliło. Dobrze, Urbi, siateczka i teraz Karbownik, dobra, do Urbiego, dawaj, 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 Urbi wyprzedza, Urbi wyprzedza tutaj podanie, ajajaj, ale było blisko, już Kownacki by tam się, o, wysprzęglałby się już. Dobra, robimy resztę zmian, o, niedobrze, że teraz to zatrzymałem, bo będzie gol. Dobra, Moder wchodzi. Ha, Piotrowski, Zieliński cały czas grał na D M F-ie, no spoko. I Bednarek na prawą obronę, chyba że Piątkowski może lepiej, dobra, Piątkowski. Teraz kontra. Bum, ale Urbi to jest taki szef, taki szef, teraz do Kamińskiego podanie leci. Nie, no kurwa, no i widzicie, przez tą kamerę tego nie wyczułem, no. I źle skręciłem. Na rondzie w prawo, w lewo. Nie wiem. Na rondzie chyba w prawo się skręca, co? Nie wiem, jeszcze nie mam prawka. Jak będę miał, to wam powiem. O! <laughs> Strzał, ale Grabara broni. Opa! Wow! Przeszło, przeszło, przeszło! Nie, nie, nie podawaj, nie podawaj. Bieg, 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 bieg. Kownacki gola nie ma! Faul karny powinien tu być. Powinien tu być. Czemu ja cały czas śpiewam? Czemu ja cały czas... Nie ma odcinka bez tego, jak ja śpiewam. O co chodzi? Jestem uzależniony. Uzależniony od śpiewania. <laughs> Spojebane. <gasps> Wyjdź, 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 wyjdź mi stąd. I znowu zacząłem śpiewać. <laughs> Widzicie, to jest po prostu sposób na stres, śpiewanie. Tak jak niektórzy fajki palą, to ja po prostu śpiewam. I to jest pojebane, pojebane. No, <laughs> ty widzisz? <laughs> Ja nie wiem tego kontrolować. Oj, niebezpieczeństwo nadchodzi. Mgła nadchodzi, co? <laughs> Nie wiem. I boom! Aaaa! <laughs> Nie trafiłem, ale... Znaczy w sensie... Mm, Piątkowski chyba tam nie trafił. Haha. Mamy cię. I teraz, no ale White, White, takie podanie, no. O kurwa. Gąsior. Dobra, Gąsior. Rowski. Mhm, mhm, ta, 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 nie, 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 nie. Eee, wyjdź! Uuu, ale brakowało dziesięć centymetrów w lewo i gol by był, ty. Chyba że Grabara by obronił, ale raczej powątpiewam w to. Ej, wychodzimy. Ej, to wygraliśmy tak? To już jak pierwsze, to chyba wygraliśmy już grupę, czy nie? No w sumie chyba nie może tak być nawet. No nie, bo przecież mieliśmy jeden punkt mniej od Rumunii, czyli prawdopodobnie po prostu wychodzimy z, wiecie, z drugiego miejsca na przykład, czy coś. Ale tutaj się nie wychodzi, tutaj z drugiego miejsca są baraże. No tak, bo pierwszy chyba awansuje od razu, dobra. Wygrywamy ten mecz, o, nawet mieli jeden strzał więcej od nas, ale mamy jeden do zera, to się szanuje. Teraz tak, yy, No właśnie, przecież mogą mieć dwanaście punktów. Czy mogą być pierwsi, czy po prostu już nie możemy spaść na trzecie miejsce. Czy na pewno mamy baraże, ale teraz z Rumunią gramy o pierwsze miejsce. Jeżeli zremisujemy, mamy pierwsze miejsce, jeżeli przegramy, mamy drugie, jeżeli wygramy, mamy pierwsze. Więc trzeba to wygrać, ale zanim oczywiście przechodzimy do grania, zanim przejdziemy do grania z, z Rumunią, z Cyganami, no to koło do Werali kręcimy dwa razy upgrade. Oczywiście wygraliśmy, a challenge'u nie było. Slish, Slish ma upgrade, Slish o, o, ma siedemdziesiąt osiem overalla, więc będzie miał osiemdziesiąt jeden. No i jeszcze grade'a dostanie Piątkowski. A Piątkowski ma osiemdziesiąt jeden overalla, więc będzie miał osiemdziesiąt dwa. Jeżeli oczywiście to dotrwa do końca. A raczej dotrwa, bo to już jest przecież ostatni mecz Ligi Narodów, więc te overall już będą dane na eliminację. No dobra, takim składzikiem wyjdziemy sobie na Rumunów. Takim normalnym składzikiem, ale zanim to, to oczywiście jeszcze losujemy challenge. W sensie, nie challenge, bo challenge to liczba mnoga. Challenge, po prostu jeden challenge. Kurde, strzel gola z łba! No ze łba, no normalnie mnie zaraz ze łba trzaśnie, kurde, piorun. O co chodzi? Trzeci raz już chyba w tej Lidze Narodów ze łba mam trafić i ani razu mi się jeszcze nie udało. Walone. Nie, no dobra. Tym razem trzeba to zrobić. Biało-czerwoni. Ej, w sumie ja nawet nie wiem, w jakiej my grupie jesteśmy. Czy my jesteśmy w grupie drugiej? O, tylko trzeba... O nie, zapomniałem. Na jakiej ja grałem? Okej, grałem na Dynamic White Custom. Sprawdziłem sobie na nagraniu. Faktycznie grałem na tej. No, więc musimy strzelić ze łba. Gramy z Rumunią o wyjście z grupy z pierwszego miejsca. Mamy baraże już zapewnione, no ale wiecie, te baraże to nie wiadomo nigdy. Może, możemy przegrać w barażach. Nie wiemy, kogo tam będziemy mieli, bo to jednak i ta... Jeżeli będą baraże, to będę musiał teraz wylosować wszystkie te a, pierwsze grupy. Mi się tak nie chce tego robić. Ja pidi, ja pidi. Dobra, Amejo leci. Tam! No nie, no czemu ty, gdzie ty biegniesz? Ej, w sumie z głowy... Nie chciałem z nogi strzelić, przez z głowy mogłem. Głupie z mojej strony. Uuu, dobra, dobra, dobra. I zuba! <laughs> Jednak nie. Ale jeszcze... Bu. O! Zełba! I nie ma! Kurde, prawie zełba było. O! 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 Z bu, gu, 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 gu. Czemu ja to śpiewam? To jest bajka dla dzieci jakaś, kurde, mojego brata sobie sprawdziłem, zobaczyłem, co on ogląda i takie, taka pioseneczka, ona mi się wbiła w pamięć, ale teraz przegrywamy z Rumunią! jeden do zera. Nie, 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 ja chcę wyjść z pierwszego miejsca, ja chcę już losować eliminację, ja nie chcę grać baraży, no kurdili. Zostawcie mnie, zostawcie mnie, ja nie chcę, ja nie chcę. Dobra, dobra, skupienie, pełne skupienie. sześć do zera wygraliśmy z nimi, sześć do zera. Musisz się uspokoić, musisz po prostu, wiesz, strzelić sześć do zera, sześć do jednego tym razem będzie, no i git, nie? I to się szanuje. No tak, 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 tak. Wiem, że brzmi trochę jak jakiś autystyczny albo coś takiego, jakiś taki maniak, psychodela, ale ja tak udaję, ja po prostu to udaję, jakby co, żeby nie było. Miło, żebyście, żebyście mówili, uznawali za jakiegoś psychopatę. Co prawda za, za tydzień mam termin do choroszczy, ale to chyba, to chyba nic nie zmienia, co? Świder, dawaj, lecisz tam, nie no, jakieś Rumuny cię gonią, cygany, kurde, ja wiem, że to może być straszne, może chcą ci sprzedać dywany, czy inne łakocie, ale spokojnie. Nie musisz, nie musisz im, wiesz, możesz im się oprzeć, możesz po prostu powiedzieć im nie. Nie wpuszczam pana do domu. A on mówi, o ty kurwo jebana. Ale ty mówisz wtedy, ta? To patera. I mu bomba w oko, yy, lewy sierpowy, prawy sierpowy, bum, tutaj ciach, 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 ho, ho, sią, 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 yy, taekwondo, yy, karate, kung fu, ty znasz wszystkie triki i w ogóle możesz go, wiesz, załatwić na milion sposobów. Możesz go na przykład też poddusić, to też jest jakaś, yy, jakaś, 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 jakieś wyjście z sytuacji! Nie! No come on, come on, mi strzela gola.
Come on now, dog. Come on, man.
Lorinel, come on, come on man. dwa do zera przegrywamy. Come on man, come on man, dwa do zera. Zełba! <laughs> No nie!
Emotional damage.
O Jezu! Co to za kastrat? Co to za kastrat? Ja pidi, nie no. Spokojnie, mamy jeszcze cały mecz na dwie bramki. Musimy dwie bramki, nawet nie musimy wygrać, możemy po prostu zremisować. Wiecie o co chodzi, wiecie o co chodzi. Dobra, leci Matty Cash, Matty Cash, dośrodkowanie i Zełba! No nie, no próbuję Zełba strzelić, no ale się nie da. Oj, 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 jeszcze mam piłkę, jeszcze mam piłkę, spokojnie. To nie było, nie było, nie, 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 nic tutaj nie ma, nic tutaj nie ma. Am, niam, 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 ejo. No wyjmij tą piłkę. Dzięki, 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 dzięki. No! <laughs> Dobra, ogólnie jest dwa do zera dla Rumunii po pierwszej połowie, ale właśnie spadłem z krzesła, w sensie poleciałem do tyłu. <laughs> Poleciałem do tyłu z krzesłem, o mój Boże, dobra. Muszę troszkę opanować swoje emocje. <laughs> Serio, nie wiem, czy nie wiem, czy ja to wytnę wam, czy nie, ale serio poleciałem po prostu z krzesłem i po prostu krzyknąłem ła. Po prostu, po prostu jak zobaczyłem to, co tam się stało z tym Benedyczakiem, to po prostu poleciałem z krzesłem. <laughs> W dół, w sensie nie, nie rzuciłem krzesłem ani nic, tylko po prostu do tyłu tak wziąłem. Moje krzesło jest trochę stare, rozumiecie to? I tak no poleciało sobie, no cóż. Dobra, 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 dobra. Dawaj, dawaj, dawaj.
Błąd, błąd, wykorzystajmy! Wykorzystajmy ten błąd! E, e, no nie, no nie, sami se strzelcie, kurwa, wylew. Proszę, mogę odpokutować nawet w następnym meczu eliminacji, że mogą mi zrobić wylew, ale teraz nie róbcie mi wylewu, tylko teraz nie róbcie mi wylewu, tylko im zróbcie wylew, żeby oni mieli wylew. Ok, proszę. Dobra, Piotrowski, leć. Leć. W tobie nadzieja. Benedyczak. Świ... Świder! No świetne podanie, naprawdę, zajebiste, zajebiste, ale jeszcze Zalewski, słupek i strzał, i nie ma gola, i strzał, i nie ma gola, ale był spalony i dupa słonia. Tak, super. Trafił, kurwa, słupek. Trudne sprawy. Skiechary Xavi. A... A, Florinel Coman. Ja pierdolę. Wygraliśmy sześć do zera z nimi. Teraz przejebaliśmy trzy do... Nie, to już nie ma chuja. Nie ma, ja nad bramki nie strzelę, ani jednej, ani jednej. Ja teraz leżę, nie wiem, czy mnie dobrze słychać w ogóle, ale mam wyjebane w to. A dziwne, bo zacząłem śpiewać akurat trudne sprawy Barcelony i... I straciłem bramkę. Hmm. No, to może być coś na rzeczy. Hm. Trudne sprawy. A Mejo nie strzela, bo po co? Po co w ogóle tu strzelić brameczkę? Jak można nie strzelić, jak można nie strzelić i sobie tu przegrać? Jebać, jebać świdra. Dobra. Skóraś, skóraś i Kamiński, Kamiński, dobra. Ła, ła, ła. Hmm, Mudar. And tyle. No dobra, robimy atak. No to co, oni sześć do zera nas rozpierdalają. O, fajna, fajna defensywne, fajne defensywne ustawienie Rumunii, Cyganie, waleni jedni. Skóraś. Skóraś! No, dobra, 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 bier, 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 bier. Może jeszcze comeback, comeback is on, comeback is on. Kownacki, mamy trzy do jednego, dobra, lecimy z tym koksem, dobra, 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 Skóraś, pięknie tutaj, pięknie tutaj to Skóraś zrobił, doprawdy to szanuję. Hua! Takie przyjęcie szybkie, tutaj podanko między obrońców, bum, Kownacki, gol, mamy to. Mamy trzy do jednego, jeszcze dwie bramki, jeszcze dwie bramki, mamy piętnaście minut. To jest naprawdę dużo, bo gramy piętnaście minut, trzynaście minut gramy mecze, także to jest naprawdę duża, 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 duża opcja na to, żeby strzelić jeszcze te dwie bramki. Jeszcze możemy to wy, wy, wygrać. Wy, wy, wygrać. Kurde, gdzie ta piłka jest? Ja, ja myślałem, ja, ja myślałem, że ja tej piłki nie mam już i że oni mi przyjęli tym ślizgiem. Dobra, bułka, dawaj, biegnij. Biegniemy bułeczką. I tutaj ładnie akcję zrobić. Dawaj, dawaj, Cash, dawaj, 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 dawaj. Lecimy cashem.
W zielu. Gol! <laughs> Dawaj, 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 jeszcze, jeszcze jedno, jeszcze jedno, Benedyczok, patrz, Bułka, Bułka zaczął tą akcję, Kajzerka, dobra, dziękuję ci, widzu, który mi poleciłeś tą Kajzerkę, powiedziałeś, przemówiłeś mi do rozsądku, naprawdę, naprawdę, kocham cię po prostu, jej, ju, Bułka, co on zrobi, zielu, piękne podanie, to kurde, Benedyczaka, ale gol, ale golazo, kurde, jeszcze jedna bramka i mamy remis, jeszcze tylko jeden, jeszcze jeden, jeszcze raz. Dobra, Rumuni, Rumuni są już w strachu, obstr- obsrane gadki mają. Ajajaj, nie! Nie, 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 nie możemy tak marnować sytuacji. Prawie mi się zatrzymało płuco jakieś. Jeszcze jest szansa, jest mała szansa, ale jest. Bednarek! O Jezu, Bednarek! Nie, gdzie ty podajesz? Gdzie ty podajesz? Gdzie ty podajesz? Gdzie ty podajesz? <laughs> Kurwa, co to jest? Jak się... Jebańcy, jak się kurde zamurowali. I zoba! Jest! <laughs> Nie, cześć, że po takim czymś oni taką cieszynkę robią. Przecież to jest nie, niepoważne. To jest niepoważne. Ostatnia akcja meczu. Rzut rożny, Bułka w polu karnym. Mamy challenge, że mamy strzelić z, z gola, z, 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 z łba. I co robi Kamiński? Co robi Kamiński? Taką bramkę strzela głową, o mój Boże! Czy to się nagrywa? To się nagrywa. Niemożliwe. Zielu, zobacz, zobacz podanie. Kamiński, ostatnia akcja meczu dosłownie. Mamy taki challenge, żeby strzelić z głowy w tym meczu i w-, udało nam się to strzelić. I oni robią taką cieszynkę w ostatniej akcji meczu. Ja pierdolę. Czy wy wiecie, co tu się dzieje? Czy wy wiecie, co tu się właśnie stało? To, że to się stanie, było kurde szansa zero przecinek zero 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 jeden procent, kurde, tylko że chwila, moment. Aaaa, <laughs> przewidziałem cię. Dobra, wypier... Wypierdzielaj. Mamy trzy do trzech. Ja pierdzielę, comeback is on, ależ comeback, po, normalnie Polska, Chorwacja, ty to czaisz, ja pierdzielę, ale ten ostatni gol, to ja pierdzielę, był ja pierdzielowy, nie no kurde, czajcie to, przecież to jest niemoż-, przecież to jest w ogóle, to jest niewiarygodne, to jest po prostu niewiarygodne, że my to się, udało się, nie kręcimy kołem challenge, nie kręcimy kołem upgrade'u, ale nie kręcimy też downgrade'u, bo jest oczywiście remis, ale udało nam się ten challenge zrobić. Ja pierdzielę! To jest chyba najlepszy mecz w historii tego kanału. Ale nie wiem, czy ten finał Mistrzostw Świata nie był lepszy. Nie wiem, ale Rumunia przez to, że zremisowała, spadła na trzecie miejsce. O nie, dobra, sprawdźmy inne grupy.
Macedonia, Austria, o, Austria się udało im jednak. Gruzja na pierwszą, Szwajcaria, dobra, tu się nic nie zmieniło. No i tutaj Ukraina i Szkocja mogą awansować. W sensie Szkocja może, a Ukraina na pewno awansuje. No tutaj na to nie patrzcie, bo tutaj oczywiście to jest dywizja B, a w dywizji B nie ma knockout stage'ów. Wy, yy, wychodzi na to, że po prostu udało nam się. Za je, Jezu, nie, ja nawet nie umiem, nie umiem opis-, opisać słowami, jaki ja jestem zadowolony, jaki jestem zdziwiony, że mi się udało zrobić to z rzutu rożnego jeszcze, tym bardziej, i z główki strzelić, i jeszcze taką główkę prosto w okno, przecież to jest pa, pa, takie normalnie, nie? Ja piry, nie, no dobra, dobra, losujemy eliminację tam, kurwa, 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 ale ty kurde, a, a. <laughs> Dobrze więc, mamy już wszystkie koszyki, mamy wszystkie już zespoły porozkładane w tych koszykach i na kołach fortuny, więc zaczynamy. To tak, do pierwszej grupy, do grupy A, oczywiście pierwsze cztery grupy będą miały po sześć zespołów, inne grupy będą miały po pięć zespołów, żeby to się ładnie, pięknie zgrało. Pierwsze, do pierwszej grupy trafia Holandia, do grupy B trafia Belgia, no bo B jak Belgia. Już będę mówił dalej, że Niemcy, Anglia, Portugalia, <laughs> Portugalia, tak, Portugalia, Szwajcaria, Chorwacja, Włochy, no i do grupy I Francja, a do grupy J Hiszpania. No i teraz koszyk drugi, jest tutaj Polska, jak widzicie, jest Polska, więc Sigma, Sigma, Sigma. Każdy lubi Polskę, więc mam nadzieję, że, no tak szczerze, chciałbym trafić do grupy z sześcioma zespołami, żeby sobie troszkę dłużej to trwało, prawda? To by było aż pięć odcinków, tak? Bo jak po dwa, no dziesięć meczów, tak by właśnie było. A teraz Austria trafia do grupy A. A, jak Austria. A jak Austria, no bardzo ciekawe. Do grupy B trafia Dania, do grupy C trafia Gruzja, no i ostatnia nasza szansa teraz będzie na sześć zespołów. No mam nadzieję, że uda nam się. Proszę, proszę, please, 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 please. sześć, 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 ja chcę sześć zespołów. Tak, mamy! Trafiamy do grupy D, spokojnie, nie ruszę się. Trafiamy do grupy D z e, gospodarzem turnieju. O kurde, z Anglią będziemy grali. Dobra, dobra, ale mamy sześć zespołów tutaj, więc też fajnie. Będziemy grali z jakimś San Marino, Liechtensteinem, Andorą albo Maltą, jeżeli dobrze pamiętam. Do grupy E Węgry. Hungary jak głodne. Węgry są głodne zwycięstwa. No i dalej Serbia, Szwecja, Słowacja, no i do grupy I Ukraina, a do grupy J Walia. No i trzeci koszyk. Lecimy do trzeciego koszyka, to już są ciekawsze zespoły, myślę. Wiecie, takie fajniutkie. Bośnia trafia do grupy A, Kebab Sony trafiają do grupy B, Czechy do grupy C. No i kto zagra z Polską? Może być to Luksemburg, Szkocja, Grecja, Albania, Bułgaria, Norwegia bądź Rumunia. Ja bym chciał chyba najbardziej z Luksemburgiem. Tak mi się wydaje, Luksemburg byłby fajny.
Nie, Rumunia znowu, kurde bole, guacamole. No i Rumunia powraca nas rozpierdolić dwa razy. Raz ich rozpierdoliliśmy, drugi raz zrobiliśmy im comeback, no to przychodzą znowu. Chcą się zemścić. Do grupy E Haaland, Szkocja. Ej, what the shit, grupa F to jest grupa reprezentacji na S. O co chodzi? Szwajcaria, Serbia i Szkocja. <laughs> To jakaś ustawka. Jakaś us- szykuje się ustawka, widzę. Dobra, dalej Bułgaria. Grecja, Luksemburg trafia do grupy I, a Albania do J. Dobra, czwarty koszyk więc. No, tutaj są, kurczę, najbardziej chyba chciałbym z tych trafić na Armenię może? Armenia fajna, Macedonia trafia do A. Może, może Białoruś fajna była w sumie, może Islandia, ale Białoruś już nie, niestety. Słowenia do grupy C, dobrze, bo nie chciałbym mi się drugi raz ze Słowenią grać. No i Polska zagra z Czarnogórą, chyba tak. Czarna Góra, Black Mountain, wow, super. No w sumie fajna nawet, nie jest to taka... E... Coś fajnie, fajnie. Chyba z tych, co zostały, no to Islandię chyba tylko bym wolał, a tak to wszystko faktycznie, no ja, no dobra, to Armenię. Jednak Islandię nie, Armenię, no Armenia i... No a dalej lecimy z Irlandią. Islandia, o nie, zepsuli nam. Szwajcaria, Serbia, Szkocja, Islandia. Dobra, dalej Irlandia Północna, Finlandia. No i do grupy I trafia Izrael, a do grupy J Armenia. Więc przedostatnie losowanie, w sensie jeżeli chodzi o dziesięć drużyn w każdym koszyku, w sensie no w ostatnim będzie tylko cztery, a do grupy A trafia Mołdawia. Tak, proszę, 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 nie Kosowo. Fuck, no nie chcę z Mołdawią mi się grać, tak szczerze. <laughs> Do grupy B trafia Estonia, do grupy C Wyspy Owczarskie, no i teraz Polska. No ja bym chciał najbardziej trafić na Cypr chyba, Litwa nie, bo graliśmy Azerbejdżan, Azerbejdżan najbardziej bym chciał. Azerbejdżan, proszę, Azerbejdżan, nie Kazachstan, nie, nie, Andora, nie, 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 Kazachstan. <laughs> No wyrównana grupa, wyrównana. Do grupy E trafia Cypr, dalej Mołdawia, no ale chociaż właśnie Mołdawia chociaż do nas nie trafiła, także spoczko. Łotwa, Litwa, Andora do grupy I i Azerbejdżan do J. No powiem tak, w grupie F mamy trzy na S, a w grupie J mamy trzy na A. <laughs> Dobra, no i cztery ostatnie drużyny Yy, tego, tego, z śmego, z tego, z śmego, z, co ja mówię, no, eliminacji Liechtenstein do grupy A. Nie chciałbym Maltę, tak szczerze. Nie chciałbym mieć Maltę. O, no i fajnie. No i Gibraltar albo San Marino, no i Sigma, dobra. Co nie wylosuje się, będę zadowolony. Także Super. San Marino, jej, Mansarino, woohoo, super. Nie no, w sumie mi się to podoba, ja lubię San Marino, lubię z nimi grać. No i mam nadzieję, że i pokonamy tak z cztery do zera, może przynajmniej. Ale takie grupy tak się prezentują. Polska zagra z Anglią, Rumunią, Czarnogórą, Kazachstanem oraz San Marino. Resztę grupy widzicie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba, zostawcie komentarz. Życzę wam wszystkiego miłego. Możecie wpaść też do Discorda, jak chcecie. Eee, i, i w sumie to. Nora.